Siemaneczko, z tej strony Pangan, a to już mój jedenasty odcinek na moim kanale. I dzisiaj to będzie taki poradnik, e, jak e, mieć głos na Bandicamie, który to jest program, którym właśnie nagrywam. I tak, e, wchodzimy w wideo, ustawienia i tu mamy mikrofon U S B, audio i tu e, klikamy mikrofon i tam, żeby wam pisało e, mikrofon. No to klikamy to i klikamy OK. I teraz na przykład możemy coś nagrać. <laughs> Na przykład ja teraz nagrywam swój obraz i to wszystko. Tak. No i to chyba byłoby na tyle. Taki krótki materiał, tak. Bo to tak na szybciora. No. Czekajcie, lampkę sobie wezmę. I to był właśnie taki pora-, poradnik do, do Bandicama, że jak nagrywać głos, swój głos e, swoim mikrofonem, jakim tam macie, na przykład mam w kamerce. E, no i to chyba byłoby na tyle, to chyba byłoby wszystko na tyle, tak więc łapkujcie, subskrybujcie i do kolejnego. Cześć!